Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Bardzo się cieszę, że wróciliśmy do regularnego odsłuchiwania, bo jeśli chodzi o nagrywanie, to ono było regularne. Te siedem dni przerwy jakoś nie widzę, żeby zniechęciło ludzi, co tym bardziej mnie zachęca z kolei do jeszcze mądrzejszej, jeszcze bardziej gorliwej i jeszcze bardziej zaangażowanej w Słowo Boże pracy. A tak w szczególności chcę podziękować wszystkim złośliwcom, którzy tam się wyzłośliwiają pod moimi acerankami. Oj, wypisują takie bzdury, że, że ci idiotes, o których Paweł wspomniał w pierwszym liście do Koryntian, wyglądają na bardzo, ale to bardzo zorientowanych. No ale cóż zrobić, no zawsze się zawsze zlatują i zawsze się wyzłośliwiają. Nic na to nie poradzę. Niemniej, ponieważ są, tak przynajmniej z siebie określają, moimi wrogami, to z serca ich błogosławię i oddaję ich Bogu, a Bóg niech sobie z nimi robi porządek. Dzisiaj bardzo ważna sprawa, bardzo ważna, a mianowicie powiemy o Kościele. Oczywiście jest cała grupa mądrych inaczej, którzy twierdzą, że Jezus żadnego Kościoła nie powołał. No, naprawdę, czasami mi ręce opadają, bo to już nawet nie jest głupota, ale to jest kłamstwo zwyczajne. Jak można takie rzeczy opowiadać i pisać? Niemniej my czytamy Słowo Boże. Niektórzy twierdzą, że to też zwiedzione, no więc pewnie oni są bogami i pewnie oni wiedzą najlepiej, ale ja z takimi raczej się nie trzymam. Czytamy z Dzieł Apostolskich z drugiego rozdziału, od czterdziestego drugiego wersu do czterdziestego siódmego. I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach, a dusze wszystkie ogarnięte były bojaźnią. Albowiem za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. Wszyscy zaś, którzy uwierzyli, byli razem i mieli wszystko wspólne. I sprzedawali posiadłości i mienie i rozdzielali je wszystkim, jak komu było potrzeba. Codziennie też jednomyślnie uczęszczali do świątyni, a łamiąc chleb po domach przyjmowali pokarm z weselem i w prostocie serca, chwaląc Boga i ciesząc się przychylnością całego ludu. Pan zaś codziennie pomnażał liczbę tych, którzy mieli być zbawieni. Oto taki obraz pierwszych dni, miesięcy nawet można powiedzieć, Kościoła, który podobno nigdy nie istniał. Dlaczego dzisiaj mówimy o Kościele? Dlatego, że żyjemy w czasach, w których następują tutaj ogromne przewartościowania. Ogromne przewartościowania. Musimy zrozumieć, że ten model Kościoła, który został wypracowany przez ostatni wiek, w Polsce na pewno przez ostatni wiek, bo w, w części krajów zachodnich, w części kościołów ewangelikalnych jednak ten model Ten, o którym za chwilę powiem, nie ma aż tylu lat. A więc model, który polega na chodzeniu do kościoła, się wyczerpał. To nigdy nie był tak naprawdę biblijny model, ale po pierwsze, był to model, który stał się pewną tradycją. Po drugie, był to model dość wygodny, zarówno dla chodzących do kościoła, jak i dla części tak zwanego duchowieństwa. Mówię tak zwanego, żeby, żeby było jasno, o kogo chodzi, ponieważ ci przychodzący do kościoła zawarli z tymi, którzy prowadzili kościół, taką niepisaną umowę. My przyjdziemy, zapłacimy, wy róbcie swoje, nie czepiajcie się nas i wszystko będzie w porządku. I tak to działało. Tak to funkcjonowało do roku dwa tysiące dwudziestego, do marca tego roku, gdzie nagle pojawiło się coś. Pojawiło się coś, co sprawiło, że kościoły się zamknęły. Ludzie przestali chodzić do kościoła. Po jakimś czasie to coś zniknęło. Nikt go nie widział wcześniej i nikt go nie widział później, ale tak powiedziano, że zniknęło. Przyszła komenda z góry i wielu ludzi do kościołów już nie chodzi od tego czasu. To pokazuje najlepiej, że ten model kościoła w postaci chodzenia do kościoła w niedzielę, tudzież w sobotę, bo to jest dokładnie to samo, już się wyczerpał i ostatecznie zakończy swój byt w najbliższych latach. Pytanie, jaki model kościoła jest na dzisiejsze czasy najlepszy? A może lepiej zadać pytanie, a jaki jest właściwy? No i właśnie przed chwilą czytaliśmy, jak wygląda, wyglądał i wygląda ten właściwy model kościoła. I z tego modelu nie wynika w ogóle, że ktokolwiek tutaj chodził do kościoła, ale z tego modelu wynika, że ludzie byli kościołem, byli wspólnotą, byli eklezją, byli zgromadzeniem wywołanym dla Boga, nie zgromadzeniem, które nigdy się nie spotyka i każdy sobie rzepkę skrobie, jak niektórzy twierdzą, bo to jest demoniczny obraz Kościoła, ale zgromadzenie, które było we wspólnocie, łamało wspólnie chleb, wspólnie się modliło, wspólnie żyło, wszystko mieli wspólne, modlili się razem, dzielili się wszystkim i tak dalej, i tak dalej. I właśnie taki model Kościoła jest właściwym modelem i to jest model, który jest na nasze czasy najlepszy. Dlaczego? Z tej prostej przyczyny, że żyjemy w czasach, w których niezwykle ważne jest aby każdy normalny człowiek nie czuł się samotny, nie czuł się pozbawiony jakiegokolwiek wsparcia, ponieważ wtedy jest podatny na wszelkie naciski, na zniewolenia. Wtedy tak naprawdę jest całkowicie zależny od urzędników, no ale nie ma szans w starciu z tą machiną. Natomiast Kościół stanowi takie enklawy duchowej wolności. Ci ludzie naprawdę ze sobą żyją, ci ludzie naprawdę ze sobą rozmawiają. Ja pamiętam taki obrazek sprzed wielu, wielu lat, pięćdziesiąt parę lat temu, powiedzmy, dobrze pamiętam to. Mieszkałem w dwupiętrowym bloku, nowo, świeżo wtedy wybudowanym, to był początek lat sześćdziesiątych i większość mieszkańców tego bloku to byli ludzie, których sprowadzono ze wsi, z małych miasteczek. Nagle znaleźli się, jak dla nich, w wielkim mieście. I cóż się stało? Pamiętam ten obrazek, była godzina mniej więcej szesnasta, wychodzili z krzesełkami wszyscy, starsi, młodsi, no tutaj nie mówię o młodzieży, bo ona w tym nie brała udziału. Siadali w krąg, kilkanaście, czasami ponad dwadzieścia osób, to nie był wielki blok, i rozmawiali. Rozmawiali, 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 trwało to godzinami. I wtedy, kiedy trzeba było komuś pomóc w tym bloku, a mieszkali tam różni ludzie, mieszkali, pamiętam, i dyrektorzy, i wysocy urzędnicy zakładów produkcyjnych, i zwykli pracownicy nawet tych samych zakładów. I ci ludzie wzajemnie sobie pomagali. I to jest prawda. Tak było. Dlatego sobie pomagali, bo się znali, bo wiedzieli o swoich problemach, bo je rozumieli. A mówimy o ludziach ze świata przecież. Mówimy o ludziach ze świata. A cóż dopiero, kiedy mówimy o Kościele, gdzie znikają jeszcze inne bariery, których zwykle nie burzymy wtedy, kiedy no, jesteśmy z ludźmi ze świata, ponieważ nie wprowadzamy ich w wiele, wiele zagadnień, których nie chcemy przed nimi odkrywać. Natomiast Kościół to zgromadzenie ludzi, którzy ze sobą żyją. Nie przychodzą w niedzielę do kościoła i rozchodzą się tak szybko, jak to możliwe, nawet nie wiedząc, jak się nazywają i nic o sobie tak naprawdę nie wiedząc, ponieważ to jest chory obraz Kościoła i w dzisiejszych czasach takie kościoły nie mają żadnych szans. One jeszcze jakoś tam chwilę pofunkcjonują, a później to się wszystko rozleci. Dzisiaj potrzebujemy kościołów, które mniej będą zwracały uwagi na budynki, aczkolwiek nie ma nic złego w tym, jeżeli kościół ma dobry, funkcjonalny budynek, nawet niekoniecznie jeden, gdzie mogą być realizowane różnego rodzaju służby. Natomiast najważniejsze w kościele są żywi ludzie. Co mam na myśli, mówiąc żywi ludzie? Żywi, czyli wierzący w Jezusa Chrystusa. Wierzący w Jezusa Chrystusa, czyli narodzeni na nowo. Bo to powinno być celem każdego kościoła, aby ludzie gromadzący się W tym kościele byli nowonarodzeni, ponieważ tylko ludzie nowonarodzeni będą tworzyli wspólnotę. Ludzie nienarodzeni na nowo nigdy nie będą tworzyli żadnej wspólnoty, nigdy z nikim nie będą się niczym dzielili, niczego nie będą uznawali za wspólne, nie będą zainteresowani tym, aby ten kościół się rozwijał, bo z tego tylko problemy i kłopoty. W związku z tym musi w tym kościele być nauczanie. Jakie? Apostolskie. A apostołowie czego nauczali? Nauczali Ewangelii i nauczali tego, co my znajdujemy w tak zwanym Starym Przymierzu. Oczywiście to Stare Przymierze poznając i rozpoznając przez pryzmat Jezusa Chrystusa i Jego Ewangelii. To oczywiście wyklucza z Kościoła ludzi, którzy nie chcą być wierzącymi, którzy chcą tylko chodzić do Kościoła. To wyklucza z Kościoła ludzi, którzy nie są zainteresowani żadnymi zmianami w swoim życiu, ponieważ oni cenią sobie swoją prywatność, mają swoją strefę komfortu i właściwie dla nich ważne jest tylko, żeby uspokoić sumienie i pójść w niedzielę gdzieś, gdzie nikt i nic od nich nie będzie chciał. No, taki model Kościoła to jest model Kościoła samobójcy, bo taki Kościół się wcześniej czy później tak zamknie. W dzisiejszych czasach raczej wcześniej niż później. Taki model Kościoła, o którym Biblia nam mówi, pozwala nam również na to, aby Kościół nie był zatomizowany, czyli nie był po prostu naturalnie podzielony, ale żeby ci ludzie rozumieli potrzebę bycia razem. Tutaj się nie zgadzam z tymi, którzy twierdzą, że kościoły muszą być małe. Nieprawda. Kościół w Jerozolimie był kościołem dużym, nawet bardzo dużym. Z tego, co czytamy w Biblii, bardzo szybko liczył kilkanaście do nawet kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Jakoś to nie przeszkadzało temu, żeby ten kościół się rozwijał i żył świętym życiem. Ponieważ wszystko zależy od tego, co zostało tutaj zapisane w dziejach apostolskim. Czy to jest realizowane? Jeżeli to jest realizowane, to w sprawie już organizacyjnej, jak to powiedzmy w każdej dzielnicy, na każdej ulicy ma funkcjonować, to już są sprawy drugorzędne i oczywiście zostało to podniesione w tym kościele, ponieważ widzimy przy wyborze diakonów, że tam się pojawiła służba w postaci pomocy wdowom, pomocy osobom potrzebującym i ilość ludzi w kościele nie przeszkodziła temu, żeby rozpoznawane były potrzeby ludzi. Dlaczego? Dlatego, że ludzie żyli tak, jak tutaj czytamy w Dziejach Apostolskich dwa, czterdzieści dwa do czterdzieści siedem. Bóg sam przydawał im ludzi nieustannie, więc Bóg wiedział, co robi. Wiedział, że ci ludzie nie idą tam na zmarnowanie, jak to się mówi popularnie, ale że będą tam w tym kościele mieli prawdziwą duchową opiekę i sami będą wnosili wartość dodaną do tego kościoła, nie mylić z pieniędzmi, które do tego kościoła przynosili. Ale całe ich duchowe bogactwo wzmacniało Kościół Jerozolimski.
Reasumując, jeżeli dzisiaj funkcjonujemy jako Kościół na zasadzie organizowania nabożeństw niedzielnych, to jesteśmy straconym Kościołem. Nie mamy żadnych szans na przyszłość. Każde kolejne uderzenie tego świata, a takich będzie coraz więcej, w Kościół będzie nas po prostu kruszyło, aż w końcu nas zniszczy. Przywódcy, którzy tego nie rozumieją albo nie chcą tego rozumieć, bo im tak wygodnie, no skazują swój zbór na nieistnienie. No ale cóż zrobić? No przecież nikogo się nie zmusi do innego działania, jeżeli sam nie widzi konieczności innego działania, innego funkcjonowania. Natomiast model Kościoła, który jest wspólnotą życia, a mniejszą wagę przywiązuje do tego, jak wygląda nabożeństwo, jest tym właściwym Kościołem, jest tym właściwym modelem. Nie jest istotne, czy na nabożeństwie są światła, dymy, hałas, jest dobre oświetlenie, wygodne krzesła, świetne nagłośnienie i znakomite instrumenty, i zdolni wokaliści, i muzycy, i świetnie ubrane panie i panowie. To oczywiście nie wszystko z tego, co wymieniłem, ale część z tych rzeczy, które wymieniłem, jest miła, sympatyczna i może być. Natomiast to nie jest najważniejsze. Absolutnie to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby ludzie zgromadzili się. Niekoniecznie w niedzielę. Mogą się gromadzić w sobotę, w piątek, w środę. To nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to, że gromadzimy się w niedzielę, jest pewną tradycją i wcale ta tradycja nie jest najważniejsza. Oczywiście wykorzystujemy tę niedzielę dlatego, że to jest dzień wolny od pracy. No ale i dzisiaj sobota jest dniem wolnym od pracy, więc można wykorzystywać sobotę. Nie, żebym był zwolennikiem szabatu, bo każdy, kto mnie słucha, wie, że tak nie jest. Natomiast ja tylko mówię, że nie ma znaczenia, w jaki dzień Kościół się zbiera. Najlepiej jak się zbiera codziennie. Wtedy nie ma w ogóle żadnego znaczenia, jaki to jest dzień. Ponieważ każdy dzień tak samo się modlimy, tak samo śpiewamy, czytamy Słowo Boże, to samo Słowo Boże. Tak samo nakładamy ręce na potrzebujących, tak samo pomagamy tym, którzy są w potrzebach. I czy to będzie poniedziałek, środa, piątek czy niedziela, to nie ma żadnego znaczenia. Najmniejszego znaczenia. Nie ma takiego przykazania, które by nam nakazywało konkretny dzień uważać za ważniejszy od innych dni. I mówię to z absolutną świadomością, tym bardziej, że książka Łaska czy Prawo została już napisana, jest u mojego redaktora technicznego. Mogę powiedzieć, że będzie liczyła około stu czterdziestu stron i tamte tematy, o których zwykle mówią zwolennicy Starego Przymierza, no zostały dość tak chyba szczegółowo potraktowane. Jak ktoś będzie zainteresowany, może sobie nabyć taką pozycję, ale to jeszcze, jeszcze spokojnie. Do tego czasu jeszcze przynajmniej dwie inne książki się ukażą, które już są gotowe i czekają na drukarnię. Moi drodzy, Dzisiejszy Kościół potrzebuje, aby przypomnieć sobie, jakim modelem powinien dzisiaj, modelem oczywiście funkcjonowania, powinien dzisiaj dysponować. Ten model jest w Biblii, jest w dziejach apostolskich. Naprawdę nie trzeba wiele zmieniać, a naprawdę to nic nie trzeba zmieniać. Tu oczywiście nie ma wszystkich szczegółów, ale to, co najważniejsze, te zręby, ten fundament, to wszystko jest tutaj opisane i tak Kościół powinien funkcjonować. Ja tylko wiem, że w naszych społecznościach są nabożeństwa, które są bardzo, może nie wiem czy bardzo, ale są charyzmatyczne, są nabożeństwa może mniej charyzmatyczne, są takie, które uważane są powszechnie za właściwą formę nabożeństwa, ale też są nabożeństwa, które zupełnie inaczej wyglądają. Takie modele, które znajdujemy oczywiście w Biblii, natomiast nie są zbyt popularne w naszym kraju i nie ma to żadnego znaczenia, jaka jest forma nabożeństwa. Bo ważne jest to, czy jest tam Duch Święty, ważne jest to, czy jest namaszczone Słowo Boże, ważne jest to, czy są ludzie narodzeni na nowo i ważne jest to, czy są to ludzie posłuszni Bogu i idący za Bogiem. A czy oni siedzą, klęczą, czy oni stoją, czy oni klaszczą, czy raczej w ciszy przebywają razem, to nie ma żadnego znaczenia. Najmniejszego znaczenia. Czy to się dzieje w kaplicy, którą specjalnie zbudowaliśmy, czy w wynajętej sali, czy to jest w namiocie, czy to jest w plenerze, w lesie, nie ma to żadnego znaczenia. No jeszcze dodajmy, w mieszkaniu prywatnym nie ma to żadnego znaczenia. Dlatego, że Kościół to święci ludzie, a nie święte przedmioty, nie święte budynki, nie święte figury, nie święte obrazy, nie święte kadzidła, nie święte instrumenty, nie święte nagłośnienie, nie święte światła, nie święte dymy, nie święte wrzaski, ale święci ludzie, którzy gromadzą się w obecności świętego Jezusa Chrystusa. Amen.